Cześć, witajcie na kanale Samoloty. To jest seria, w której przeglądamy najważniejsze lotnicze wiadomości. A w dzisiejszym odcinku polski piorun zniszczył rosyjskiego Su-25 pod Bachmutem. Rosyjski samolot wybuchł w fabryce podczas testów. Zderzenie dwóch samolotów we Włoszech podczas lotu. USA uzyskało nakaz zatrzymania rosyjskiego Boeinga 737. Pasażer próbował przejąć samolot pasażerski. Wyjątkowy samolot latał nad Sopotem, dokładnie skanując miasto. Zapraszam do oglądania. Samolot eksplodował w rosyjskiej fabryce. Tragiczny incydent miał miejsce w zakładach Aviastar podczas testowania produkowanego samolotu. Kilku pracowników przedsiębiorstwa zostało rannych, jeden zmarł, poinformowała służba prasowa United Aircraft Corporation. W zakładach Aviastar w Ulianowsku doszło do tragedii. Zakłady te specjalizują się w produkcji samolotów transportowych Ił-76, latających tankowców Ił-78, w obsłudze samolotów An-124 Rusłan oraz produkcji nielicznych samolotów pasażerskich i transportowych z rodziny Tu-204. Ponadto zakład współprodukuje samolot pasażerski MS-21. W wyniku wypadku podczas testów nowego samolotu Iła-76 zginęła jedna osoba, a cztery zostały ranne. Jak informuje koncern, incydent miał miejsce podczas testów szczelności kadłuba, a dokładniej podczas testów ciśnieniowych. Jednocześnie warto zastanowić się nad przyczynami tej tragedii. Jak sugeruje autor artykułu, incydent prawdopodobnie pozwolił uniknąć znacznie gorszego wypadku, który mógłby mieć miejsce podczas lotu na dużej wysokości. Testy, które doprowadziły do śmiertelnego wypadku, miały na celu sprawdzenie szczelności i odporności kadłuba na zmiany ciśnienia. Najprawdopodobniej doszło do gwałtownego rozszczelnienia kadłuba, co sugeruje oderwanie się większego elementu poszycia i struktury. Departament Sprawiedliwości USA poinformował o uzyskaniu nakazu zajęcia należącego do rosyjskiego koncernu naftowego Rosnieft Boeinga 737 o szacowanej wartości ponad 25 milionów dolarów. Według komunikatu Departamentu Sprawiedliwości USA, Sąd Okręgowy Wschodniego Dystryktu stanu Nowy Jork wydał nakaz zajęcia samolotu Boeinga należącego do koncernu naftowego z powodu naruszania kontroli eksportu i sankcji wobec Rosji. Rosnieft przekształcił samolot w kontrabandę, powiedział Andrew Adams z Departamentu Sprawiedliwości.
Reuters zwróciła uwagę, że sankcje wobec Rosji utrudniły globalny handel i skomplikowały możliwość finansowania rosyjskich firm naftowych, a szef Rosnieftu został objęty sankcjami przez Stany Zjednoczone. Boeing 737 wielokrotnie opuszczał i ponownie wlatywał do Rosji, co najmniej 7 razy od wejścia w życie sankcji, powiedział Departament Sprawiedliwości. Dzisiejsze działania egzekucyjne pokazują, że jest cena do zapłacenia przez rosyjskie firmy i oligarchów, którzy rażąco unikają sankcji nałożonych przez Stany Zjednoczone w odpowiedzi na nieuzasadnioną wojnę przeciwko narodowi Ukrainy, powiedział prokurator Breon Pace, cytowany przez agencję Reutera. Siły ukraińskie zestrzeliły rosyjski samolot szturmowy Su-25 w okolicy Bachmutu, donosi portal Suspilne, powołując się na Biuro Prasowe Wschodniego Zgrupowania Gwardii Narodowej Ukrainy. Jednak czemu ta wiadomość jest tak wyjątkowa? Samolot wroga osłaniał z powietrza piechotę, która atakowała linię sił ukraińskich. Operator przenośnego przeciwlotniczego zestawu rakietowego otworzył ogień i zestrzelił rosyjski samolot. Przez kamerę termowizyjną zobaczyliśmy, że samolot został trafiony i zaczął zniżać lot. Los pilota jest na razie nieznany, przekazał dowódca dywizjonu Partyzant Gwardii Narodowej. O godzinie 1:10 w nocy czasu ukraińskiego samolot został trafiony z polskiego przenośnego przeciwlotniczego zestawu rakietowego PPZR Piorun. Według źródła w Gwardii Narodowej maszyna zbliżała się z północnego wschodu, aby zaatakować pozycje ukraińskie. Ale po trafieniu zmieniła trajektorię lotu, raptownie skręciła na wschód, a następnie spadła. Przenośny przeciwlotniczy zestaw rakietowy Piorun został opracowany przez MESKO, CRW oraz Wojskową Akademię Techniczną jako część pracy rozwojowej. Do jego budowy wykorzystano doświadczenia zdobyte podczas opracowywania zestawu Grom. Polski Piorun wyróżnia się zwiększoną odpornością na zakłócenia oraz zdolnością zwalczania celów o niskiej sygnaturze termalnej. Piorun jest zdolny do niszczenia różnorodnych celów, takich jak samoloty, śmigłowce, pociski manewrujące i bezzałogowce, na dystansach od 400 metrów do 6,5 km, a także na wysokości od około 10 metrów do 4 km. Mechanizm startowy może zostać wyposażony w celownik termowizyjny, co umożliwia działanie w dzień i w nocy. Ponadto pociski Piorun mogą być odpalane nie tylko z ramienia, ale również z zestawów przeciwlotniczych, takich jak Pilica czy Poprad.
Włochy doświadczyły tragicznej katastrofy, kiedy dwa wojskowe samoloty zderzyły się podczas ćwiczeń. Jeden z nich runął na ulicę miasteczka Guidonia, drugi na pobliskie pola. Oba samoloty należały do włoskiej armii, a w wyniku wypadku zginęli obaj piloci. Przed południem doszło do tragicznego zdarzenia nad Guidonią, gdy dwa samoloty należące do włoskich sił powietrznych zderzyły się podczas lotu szkoleniowego. Podczas manewrów jednostki powietrzne zderzyły się ze sobą. Jeden z samolotów runął na pobliskie pole, a drugi uderzył w zabudowania mieszkalne. W wyniku wypadku samochód osobowy został zmiażdżony przez jeden z samolotów, który rozbił się w mieście. W miejscu katastrofy pracują już ratownicy medyczni i policja, która stara się ustalić przyczyny katastrofy. Jest to tragiczne zdarzenie i wywołuje smutek w całym kraju. Rząd złożył najszczersze kondolencje i wyrazy solidarności dla rodzin ofiary, kolegów z 60. Skrzydła oraz całego personelu sił powietrznych. W ćwiczeniach powietrznych uczestniczyły 4 samoloty. Piloci pozostałych dwóch jednostek zostaną przesłuchani, aby wyjaśnić okoliczności tego tragicznego zdarzenia. Zgodnie z doniesieniami brytyjskiego dziennika The Guardian, jeden z pasażerów na pokładzie samolotu linii United Airlines został oskarżony o zaatakowanie załogi za pomocą złamanej łyżki, próbę otwarcia drzwi w trakcie lotu oraz grożenie innym pasażerom śmiercią. Obecnie mężczyzna stoi przed groźbą wyroku dożywocia. Według doniesień brytyjskiego dziennika The Guardian, 33-letni Francesco Torres, pasażer samolotu linii United Airlines, próbował otworzyć drzwi w trakcie lotu z Los Angeles do Bostonu. Zdołał przesunąć dźwignię bezpieczeństwa, ale został powstrzymany przez członka załogi. Incydent miał miejsce około 45 minut przed planowanym lądowaniem. Torresowi grozi teraz dożywocie za swoje czyny. Po tym jak mężczyzna został upomniany przez załogę, zaczął się awanturować i grozić innym pasażerom. W internecie pojawiło się nagranie, na którym mężczyzna między innymi groził przejęciem samolotu. Gdzie jest Homeland Security z bronią? Czekam, aż wycelują we mnie broń, bym mógł pokazać wszystkim, że umrę, gdy wezmą każdą kulę z magazynka i zabiję każdego człowieka w tym samolocie. Słuchać na nagraniu. Dokąd nas kierują, cokolwiek zrobią, wszędzie będzie krwawa łaźnia. Możecie uciekać, jeśli chcecie, nie zabiję was, jestem Baltazar. Mówił mężczyzna, kierując się w stronę kokpitu i ogłaszając, że przejmie samolot. Kiedy doszło do incydentu, kapitan samolotu natychmiastowo poinformował wieżę kontroli lotów o sytuacji na pokładzie. Po przylocie do Bostonu służby aresztowały Francisco Torresa. Niezrównoważonemu mężczyźnie grozi kara dożywocia lub grzywna w wysokości do 250 tysięcy dolarów.
Wyjątkowe loty nad Sopotem. Podczas kilkugodzinnego lotu specjalnego samolotu wyposażonego w kamerę termowizyjną zebrane zostały dane umożliwiające stworzenie dwóch map dla miasta Sopot. Mapy strat ciepła oraz mapy nieodpowiednio oświetlonych obszarów. Loty odbyły się w nocy, a na podstawie uzyskanych wyników będą mogły zostać podjęte działania mające na celu oszczędności dla miasta. Analiza strat ciepła budynków spowoduje nie tylko zmniejszenie kosztów ogrzewania, ale też będzie się wiązać z niższą emisją dwutlenku węgla i szkodliwych substancji do atmosfery, mówi wiceprezydent Sopotu. Aby zebranie danych było możliwe, potrzebne były odpowiednie warunki pogodowe, takie jak niska temperatura, brak pokrywy śnieżnej i opadów. Samolot wystartował z daleka, z lotniska Rzeszów-Jasionka i krążył nad Sopotem przez około 2 godziny, wykonując kilka tysięcy zdjęć RGB i termalnych. Taka mapa pozwala na odszukanie miejsc z dużymi stratami ciepła, spowodowanymi awariami i usterkami w sieciach ciepłowniczych, ale również wadliwą izolacją sieci, powiedział wiceprezydent Sopotu. Na jej podstawie można podjąć działania zapobiegające stratom ciepła, a co za tym idzie, zyskać ogromne oszczędności. Przy obecnych cenach energii takie działania są na wagę złota. Analiza strat ciepła budynków spowoduje nie tylko zmniejszenie kosztów ogrzewania, ale też będzie się wiązać z niższą emisją dwutlenku węgla i szkodliwych substancji do atmosfery, kontynuował. Tak jak lotniska w Polsce są na wysokim poziomie, tak nie możemy tego powiedzieć o polskich dworcach autobusowych. Na kanale Sławka Autobusy możecie obejrzeć film o najgorszym dworcu autobusowym w Polsce. Zapraszam do oglądania. Cześć!